Stanowski. Spróbujmy najpierw ogarnąć, o co chodzi w Y F L-owej dramie.
W końcu mamy oficjalne informacje o rozpadzie grupy Y F L. Multi przekazał mi stanowisko, jak wygląda sprawa z jego strony i za chwilkę się zastanowimy, czy ktoś tu kogoś delikatnie nie wykorzystał na zasięgi. Okazało się, że pato celebryta chwalący się hajsem nie ma pieniędzy na mieszkanie. Popularno-naukowy youtuber mierzy się z poważnym nękaniem, a na koniec Clout M M A ponownie ma problem z reklamacjami i sprawą zainteresował się U O K I K. Zacznijmy od tematu potencjalnych problemów YouTube, który ostatnio podjął według niektórych dosyć kontrowersyjną decyzję, czyli blokadę używania adblocka, by użytkownicy non-premium nie unikali reklam. Po obejrzeniu trzech filmów wyświetla się komunikat, że odtwarzacz zostanie zablokowany. YouTube argumentuje, że programy blokujące reklamy naruszają warunki korzystania z platformy. Sęk w tym, że takie rozwiązanie w Unii Europejskiej jest postrzegane jako nielegalne. By zablokować adblocka, YouTube musi mieć świadomość, że takie oprogramowanie występuje. Ekspert do spraw prywatności, czyli Aleksander Hanf, zaskarżył działania YouTube w Irlandzkiej Komisji Ochrony Danych ze względu na nieuczciwe praktyki, które naruszają prawo unijne do ochrony prywatności.
O!
Twierdzi, że YouTube wprowadził skrypty, które mają za zadanie skanować ustawienia przeglądarki w celu wykrywania wtyczek i praktyka jest inwigilowaniem użytkowników. Hanf nazwał to nawet wprost instalowaniem oprogramowania szpiegującego na naszych urządzeniach. Komisja Europejska już w dwa tysiące szesnastym stwierdziła, że skrypty, które służą do wykrywania adblocków, mogą naruszać zapis dyrektywy i komisja uznała, że każdy użytkownik powinien być proszony o zgodę na korzystanie ze skryptów, które mają wykrywać adblocka. Rzecznik YouTube'a poinformował, że platforma będzie współpracować z komisją i odpowiedzą im na wszelkie zadane pytania. Jak jesteśmy
Z jednej, z jednej strony to rozumiem YouTube'a, no oni jakby zapewniają wam darmową usługę, w zamian za co wy oglądacie reklamę, dzięki temu oni też mogą na tym zarabiać, no nie? Więc jakby rozumiem, o co im chodzi, no aczkolwiek tutaj z tym adblockiem, no to tak, hmm. Z jednej strony też mają do tego trochę prawo, że, ze względu na to, że to jest ich strona i jeżeli na ich stronie jakby oni sobie nie pozwalają korzystać z tego adblocka, ale to jest twój adblock, a chuj im to, no kur...
w temacie YouTube'a, to przegadamy problem, który zarysował Dawid Myśliwiec z kanału Uwaga Naukowy Bełkot, czyli jeden z największych popularno-naukowych kanałów w Polsce, w prawie godzinnym, emocjonalnym filmie, gdzie w skrócie mówi, że
Ja tego poczucia bezpieczeństwa ostatnio nie mam, czuję się po prostu nękany. I
nie radzi sobie z hejtem, który według myśliwca jest głównym powodem jego kryzysu twórczego i depresji.
wy w tym momencie możecie pomyśleć, że dobra, no to przyznajesz się, że dałeś tym ludziom wygrać. No ale co, jak będę w, wpychał sam siebie w depresję i udawał, że wszystko jest okej, to oni wtedy będą przegranymi?
Hejt, który regularnie otrzymuje w komentarzach od różnego rodzaju trolli, potrafił uderzać nie tylko w twórcę, ale również jego rodzinę.
Okej, res, dzięki za Prime'a.
Niestety, ale ludzie nauki nie mają na YouTubie łatwego życia, co dobrze pokazuje case Sajfana i jego legendarnej serii debunkującej wyznawców płaskiej ziemi, która zrobiła łącznie ponad dwadzieścia siedem milionów wyświetleń. Ludzie w komentarzach potrafili go wyzywać od iluminatów, pomiotów szatana, opłaconych trolli.
System ma wielu agentów do zwalczania idei płaskiej ziemi. Jeden z takich najbardziej aktywnych na naszym terenie to jest Tak zwany Skyfan, Illuminata, ważny agent. Jakie on ma złe oczy. Tylko rogów jemu brakuje. I kulturę też ma na niskim poziomie. Wystarczy te jego filmy oglądać.
Czy wprost życzyć mu śmierci.
Nie wybieraj z nami walki, bo cię zgnieciemy. Rozwalimy cię na drobny mak.
Mówiąc o oczywistym fakcie kulistości planety, byłem wielokrotnie atakowany personalnie i życzono mi najgorszego, ale no to to już jest naprawdę jakieś
Ej, ale po- pomyślcie sobie tak. Mamy dwudziesty pierwszy wiek i dostęp do nieograniczonej bazy danych informacji, że możesz znaleźć wszystko w internecie. I tak z logicznego punktu widzenia powinniśmy być najmądrzejszym, zgodnym społeczeństwem, bo możesz dowiedzieć się wszystkiego. Ale właśnie ten dostęp do informacji i to, że każdy może podać swoją informację, sprawia, że w temacie płaskiej ziemi, szczepionek, yy, nie wiem, konfliktów rasowych i tak dalej, świat jest bardziej podzielony niż kiedy nie było dostępu takiego do inf- informacji. Pojebane, nie? No właśnie dla, dla, dlatego, że jest fake info. Póki nie było internetu, tylko rodzina yy, wiedziała, <laughs> że jesteś debilem.
kuriozum.
I myśliwiec ma do czynienia nawet z, z cięższym kalibrem odklejeńców, bo jego filmy często dotyczyły tematu szczepionek i zmian klimatycznych. Jest to raczej mały odsetek komentarzy, ale myśliwiec zaznacza w filmie, że cholernie go one uderzają.
Oni nie są świadomi tego, że po drugiej stronie te komentarze będzie czytał żywy człowiek i, i te komentarze mogą go bardzo, bardzo dotknąć.
YouTuber pokazał też w filmie najgorsze komentarze, jakie dostawał i
Ja oglądałam kawałek tego filmu, yy, uwaga, naukowy bełkot, w sensie tego, że, że nie czuję się dobrze na YouTubie, oglądałam kawałek i bardzo mi się spodobało takie porównanie, że mm, masz beczkę dobrego wina i dolejesz tam łyżkę ścieków, to próbując tego wina będziesz czuł niesmak, ale w drugą stronę, kiedy dolejesz łyżkę wina do ścieków, to to dalej będą ścieki. I to, to, to są jakby przełożenia na pozytywne i negatywne komentarze. I ja wiem, o co mu chodzi, jakby, bo y, ja też to, ja też to odczuwam, że możesz przeczytać tysiąc miłych komentarzy o sobie i jakby jest fajnie, ale przeczytasz jeden negatywny i cię to tak... I, i bardzo dobrym przykładem jest to, że ja odpisałam gościowi na Twitterze. Czekajcie, pokażę wam. Y, to też jest dobrym, dobrym przykładem tego. Już wam, już wam pokazuję, o co chodzi.
Mm, odpowiedzi. O, jest y, post y, i temu do, dodany o, o starcie i tak dalej. I było mi, a to w sumie ciekawe, wow, Kasia reaguj mocniej, cześć, jestem Kasia, chcielibyśmy podzielić się z tobą twoimi pieni- chciałybyś się ze mną podzielić pieniędzmi, jaka ładna Kasix, ojoj, jak to, y, jak ta wudzia smakuje, ale Kasia w szoku, ale super news, nie mogę się doczekać, cześć, jestem Kasia, generalnie miłe komentarze. I pojawił się jeden. Dlaczego na gwiazdę daliście laskę, która nie prezentuje sobą zupełnie niczego? I, i na ten jeden komentarz odpisałam, rozumiecie? Yy, Mewek, napisz to jeszcze dziesięć razy, żebym na pewno zauważyła twoją wiadomość, żebyś mógł się poatencjonować, jaki jesteś zabawny. Więc widzicie, o co chodzi. Te, te negatywne komentarze gdzieś tak kują cię. Po prostu cię kują. Ty, jako twórca internetowy, musisz być na nie niewrażliwy, ale no one i tak zauważasz je bardziej po prostu. Więc no ta, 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 ta metafora z tym winem i szambem mi się podobała.
Widzimy tam między innymi życzenie jego dzieciom raka mózgu spowodowanego szczepieniem,
Zdarzały się tam życzenia śmierci dla mnie i dla moich najbliższych, też dzieci, jak się ktoś dowiedział, że mam syna.
A, woda, no, no.
Najlepiej, żeby po szczepieniu dostał raka mózgu.
czy hejt związany z mówieniem o szczepieniach, nawet pod filmami, które ich w ogóle nie dotyczyły.
Albo film o ptasiej grypie. Stary, wciąż robisz dla tej zbrodniczej organizacji W H O, dałbyś już spokój sobie i nam. Weź ty się zdrowo pierdyknij w łeb jakimś młotkiem.
Podkreśla też, że filtry YouTube blokujące nieodpowiednie komentarze są zdecydowanie za słabe.
Zwróćcie uwagę, że on jest z kropką, zapisany z błędem i to już obchodzi filtry. Ja się czuję taki pozostawiony właśnie sam sobie przez YouTube'a i ja wiem, że on nie ponosi odpowiedzialności za to i on nie musi z tym nic robić zgodnie z amerykańskim prawem, ale mógłby.
Będzie strefa kibica.
Pada też zarzut do YouTube'a, że przerzucanie odpowiedzialności i ciężaru psychicznego takich komentarzy na twórców jest niezdrowe.
Cała odpowiedzialność za poradzenie sobie z takim hejtem, z tym nękaniem jest przerzucana na twórcę.
Dalej zajęte.
To on wyszedł do ludzi, żeby się pokazywać, więc on musi sobie z tym poradzić. Ja uważam, że to jest na maksa szkodliwe.
A na koniec podsumował
I z tym się troszeczkę nie zgadzam, no bo właśnie tak jak mówicie, dopóki nie ma internetu, to tylko rodzina wie, że jesteś na przykład debilem, nie? Akurat on jest mądry, więc jakby to nie o to chodzi, ale Chodzi o to, że w momencie, kiedy wstępujesz na scenę, dajesz, dajesz jakby siebie na piedestał, żeby ludzie cię obejrzeli. I nie wszystkim się spodobasz. I ja nie mówię, że hejt jest jakby dobry i życzenie komuś śmierci jest dobre. E, I jakby internet byłby bardzo cudownym miejscem, gdyby czegoś takiego nie, nie, nie było, prawda? Ale z tym, że mówiąc o okrągłej ziemi, spotkasz się z płaskoziemcą, który cię zwyzywa, no ty musisz się z tym gdzieś liczyć, nie? Że nie wszyscy, nie wszystkim się spodobasz, nie każdy cię polubi. Są, są na świecie ludzie, którzy mnie nie lubią za sam fakt mojego istnienia. I vice versa. Ja też mam ludzi, których nie lubię po prostu, bo są. Nie ma konkretnej rzeczy, za którą ja bym mogła wymienić, że ich nie lubię. Po prostu ich nie lubię. Na przykład Kosę, czy Repcaka. No ja pierdolę. Rozumiecie, o co chodzi. Almet, ty możesz mi przypomnieć za parę minut, no. Też mnie wkurzasz, luzik. A wkurwiasz. O, to za mocne słowo trochę, Kosa. Nie.
tę sytuację, punktując YouTube'a, że nie dają twórcom odpowiednich narzędzi do kontrolowania komentarzy.
Przyznaję się otwarcie, nie czuję się bezpiecznie na YouTubie, czuję się nękany, czuję się bezsilny, że nie mam narzędzi ze strony YouTube'a, które pomagają mi w tym zrobić i czuję się niesprawiedliwie traktowany.
Z jednej strony kanały, które coś wnoszą do społeczeństwa, nie powinny być narażone na internetowy stalking, hejt i prześladowania, a z drugiej strony komentarze trolli i foliarzy to codzienność. Ktoś sobie może uważać, że na przykład Ziemia jest płaska i nie przemówisz do tej osoby. I hejt czy krytyka jest nieodłączną częścią pracy każdego twórcy, do której trzeba nabrać jakiegoś zdrowego dystansu, nie dawać losowej osobie z komentarza wejść sobie do głowy.
Nie wiem. Nie wiem, jakie mam opony.
Naukowy Bełkot dostał od widzów masę wsparcia w komentarzach i mam nadzieję, że wszystko będzie u niego w porządku. Po ponownym niewypale Clout M M A zacinającym się pay-per-view federacja została ponownie zalana masą reklamacji.
Ty masz hejt?
Sytuacja się powtórzyła, więc
A nie mam? Co wy, klapki na oczach macie, nie widzicie połowy wiadomości, kurwa, na czacie? Oczywiście, że mam hejt. Wydaje mi się. Nie. Albo jest to po prostu banowane, tak że wy tego nie widzicie. Albo jest to pisane na czacie. Tylko że ja sobie umiem z tym poradzić. Wy mo- możecie mnie wyzywać. I co prawda tak, osiągniecie chwilowy sukces. Na chwilę będzie mi smutno. Ale później o was zapomnę. I będę mieć wyjebane. I będę robić dalej, co robiłam.
To taka jest prawda. Po mnie to spływa. To zaleta pamięci złotej rybki. Ja tak samo dobre, jak i złe komentarze pamiętam przez trzy sekundy. Więc... To jest na przykład nękanie. To jest nękanie, Krystyk. A jak współpracujesz z pedofilem, to pamiętasz?
No siema jeden dwa trzy cztery pięć sześć siedem osiem dziewięć zero jeden dwa trzy cztery pięć sześć siedem osiem dziewięć zero jeden dwa trzy cztery pięć sześć siedem osiem dziewięć zero jeden dwa trzy cztery pięć.
O czym ty mówisz? Co? Ups. On mówi o dubielu i pierogach? No to pozwólcie, że to zignoruję.
Większość użytkowników poczuła się oszukana ze względu na zapewnienia, które federacja cały czas dawała. Clout po pierwszym fikołku z pay-per-view zaproponował niektórym użytkownikom kod na darmowe obejrzenie gali, trzydzieści procent zniżki na następną galę, czasami zwrot kosztu, a czasami totalnie odrzucali całą reklamację. I tym razem było podobnie, większość osób dostało maila z informacją o dostaniu specjalnego kodu, jednak tutaj pojawiają się kolejne niezgodności między klientami a federacją, bo część osób zostało bez żadnej odpowiedzi. Inni dostali zwrot środków, a reszta ponowną możliwość korzystania z kodu. Jednak w pewnych przypadkach Clout stwierdziło, że odbiorca nie obejrzał gali w poprawny sposób, pomimo założenia konta oraz dokonania płatności. Dyskusja na ten temat została ponownie podjęta na Twitterze, gdzie większość osób jest zawiedziona, zdenerwowana i deklaruje się, że nie ma zamiaru ponownie oglądać gali. Niektórzy zaczęli nawet pisać odwołania od ich odpowiedzi na reklamację i masowo zgłaszać ich do U O K I K-u. I przyniosło to efekty, bo prezes U O K I K przekazał Business Insiderowi. Sytuacja się powtarza, pierwszy raz tego typu problem pojawił się podczas pierwszej edycji gali w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jeśli przedsiębiorca decyduje się na wprowadzenie tego typu usług do swojej oferty, to musi posiadać kluczową w procesie streamingu infrastrukturę techniczną, tak by być w stanie świadczyć deklarowany poziom serwisu. Zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie, będę was o wszystkim update'ował, więc subujcie kanał i bądźcie na czasie.
No.
Teraz porozmawiamy o ciekawym reportażu na temat pewnego internetowego patocelebryty i mowa o Tomaszu Chiku, który zawsze przedstawiał się jako gość z dużą kasą.
Modzelewski będzie po meczu.
To dosyć dziwna postać, nie wiem, jak opisać jego działalność w internecie, ale zwykle mówił jakieś randomowe teksty do ludzi na ulicy.
<laughs> Ja udaję, że to nie do niego. Mam cię! <laughs> Żółwik tylko. <laughs> Ale wariat.
Ostatnio nawet został memem na TikToku.
Przepraszam bardzo, czy mógłbym panią prosić do tańca? Co za przyjemność. I wypuszczamy partnerkę.
Nie krył swoich uzależnień i zamiłowania do mefedronu.
Wziąłem walkę, bo
Co? Kto to jest? I Tranku, dzięki za Prima.
Hajs się skończył.
Jakieś narkotyki?
A oczywiście.
Jakie?
M F
Ludzie, kurwa, me
Miał wokół swojej postaci zbudowany taki kult pieniądza, czyli jakieś drogie ciuchy, samochody, apartamenty, ale jednocześnie nikt do końca nie wiedział, czym on się w zasadzie zajmuje, będąc cały czas w melanżu. I sam też unikał odpowiedzi na to pytanie.
Każdy wie, że jestem biznesmenem, deweloperem.
Mhm. A co budujesz?
Własną osobowość i charakter.
Pięknie.
Okazało się jednak, że nasz internetowy bogacz posiada problemy finansowe i nie wiem, co może być ich powodem. Też kto by się spodziewał, że ktoś pokazujący pieniądze w internecie nie ma tych pieniędzy? Mega dziwna sprawa. Chłop, chwaląc się drogimi autami i wakacjami w internecie, równocześnie nie płacił za wynajmowanie mieszkania przez dobre kilka miesięcy. Miał zastraszać właścicieli, grozić im,
Również otrzymywałam różne groźby karalne. Chcę odzyskać lokal.
żądać nawet okupu, żeby się wyprowadził.
Żąda od właściciela pieniędzy, de facto żąda okupu. Mówi, zapłać mi z góry, bo inaczej się nie wyprowadzę.
I powstał na jego temat całkiem ciekawy reportaż w Polsacie w programie Państwo w Państwie razem z właścicielami apartamentu, za który pan Tomasz nie płacił.
Co?
Okazało się, że jest im winien aż pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Jest winien prawie pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Co ciekawe, to prawo nawet działało na niekorzyść właścicieli tego mieszkania, bo znajdowało się tam małe dziecko, a wtedy eksmisja takiego delikwenta jest znacznie utrudniona i rozciąga się na kilka dobrych miesięcy. A są też przypadki jak Świr Tomek, który leci w tango, fleksuje się w internecie, a potem broni się, że ma dziecko, więc nie można go eksmitować z nie swojego mieszkania, za które nie płaci.
No to normalne, że kalkulowała mi się tylko jedna y, alternatywa, tak? To jedna, jedyna słuszna. Nie płaci za mieszkanie.
Bardzo interesującym wątkiem jest to, że to podobno nie jest taka pierwsza sytuacja z panem Tomkiem. Właścicielka mieszkania skontaktowała się z kancelarią prawną, która miała już z nim do czynienia, a myk z mieszkaniem robi już któryś raz z rzędu.
Skontaktowała ze mną się kancelaria prawna, która już wcześniej miała do czynienia z, z tym panem. Dziki lokator został już wcześniej skazany za oszustwo, za wyłudzenia.
Reporterowi Polsatu udało się też pogadać z Chikiem, który przyznał, że trochę przesadził z wakacjami, bo
Bo samolot, który wyczarterowaliśmy, to wypłaciliśmy chyba z Ethereum sto tysięcy dolarów, a później ostatnie trzydzieści tysięcy dolarów roz... na żonglowanie na, na tradzie.
wydał tam sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Znaczy on powiedział, że stracił tam sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Stracił. No, ktoś wziął jego kartę i po prostu znikło, nie?
To jest epika, liryka, a dramat to będzie kurwa wtedy, kiedy się skończy kurwa ten gwiezdny pyłek.
Co zabawne, to według Tomasza to właściciele mieszkania dopuścili się wymuszenia w jego stronę.
Co to jest?
Ale jak chcesz rozwiązać problem? To nie ma, nie, to jest ściana. To jest wymuszenie i, i koniec.
I według niego jego działania nie są w żaden sposób wymuszone.
To nie jest wymuszenie.
Na Instagramie Chico opublikował storkę, gdzie odnosi się do całego reportażu i uważa, że telewizja kłamie, robią swoją grę.
Wiadomo, że telewizja kłamie, rozgrywają swoją grę prywatną.
Twierdzi, że reportaż jest dla oglądalności
To mój idol?
Kurwa, żebyś nie skończył jak on.
statystyk,
Najważniejsza jest oglądalność i statystyki.
że każdy ma prawo w życiu popełnić błąd
W tym przypadku rozwieję wszelkie wątpliwości. Czas jest bardzo sprawiedliwy, prawda sama się obroni, a każdy ma prawo w życiu popełnić błąd i ja nigdy nie mówiłem, że jestem święty. Mam przeszłość.
i od kilkunastu lat walczy o normalne życie.
Oczywiście, ale od jakichś tam kilkunastu, jak nie kilkudziesięciu miesięcy walczę o normalne życie, o normalną rodzinę. Urodziła mi się córka pierwszego czerwca. Rzuciłem wszystkie wszelkie środki odurzające, z jakimi miałem problem przez lata.
Dzik już od najmłodszych lat miał problemy z prawem. Z dobrych wiadomości to właścicielem tego mieszkania z reportażu Polsatu udało się pana Tomasza Czyka eksmitować. Od kilku miesięcy w polskim internecie
On tam co, kurwa, prądu już nawet nie miał? Ja pierdolę. Foka poka nie. Będziemy oglądać mecz, no.
głośnym echem obija się temat rozpadu Y F L, czyli streamerskiej familii Multiego, w której szeregach pojawiały się
Kto to? Ten. To Kaleson?
takie postaci jak Mergani, Mork czy Bandura i DZINOLD z kanału BUNGEE. Jakby zsumować całą ekipę na Twitchu, to mówimy tutaj o naprawdę milionach obserwujących. I oczywiście głównym kołem napędowym ekipy na początku był Multi, który w około styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zaczął generować większe wyniki na Twitchu, a szoty z nim masowo pojawiały się na TikToku oraz na YouTubie. Żaden z chłopaków nie miał w tamtym okresie nawet stu tysięcy obserwujących na Twitchu, a już wtedy pojawiały się szoty, w których robią wspólny content.
Ponarzekałam.
Pięć miesięcy temu Mergani, który teraz również zniknął z Y F L, wypowiedział się, że przyczyna odejścia
Czemu tam jest mój ryj?
BUNGEE może być dosyć oczywista. Jest nią brak zgody przy negocjacji kontraktu, który dawał chłopakom z BUNGEE zbyt słabe warunki.
<laughs> A jest to piękne, nie? <laughs> To jest ten. O! To jest ta, z którą idziesz wieczorem na, na kolację, a to jest ta, przy której się budzisz rano. <laughs>
Po prostu widziałem taki komentarz na TikToku, że kończy się kontrakt i chłopaki nie chcą przedłużyć kontraktu. Rozmowy trwają, jeszcze jest grupa, ale nie wiem, <laughs> co tu się może wydarzyć, nie mam pojęcia.
Do kwestii swojego odejścia DZINOLD odniósł się jakieś dwa miesiące temu, prowokowany szotem z Multim, który śmiał się z donata sugerującego, żeby zrobił roleplay szefa gangu, którego zostawili wszyscy koledzy, których wypromował i poszli założyć własny gang.
Poszli założyć swój własny gang.
Stary, to zbyt realistyczne, kurwa, jakieś dajesz fabuły, bo bym się za bardzo bym się wczuł, stary, nie? To nie jest realny świat, stary.
Co mogę powiedzieć? Przykre w chuj. Co mam powiedzieć na takie coś?
Jak się okazuje, nie tylko Bandura i Dzinold opuścili statek Y F L, bo opuścili go w zasadzie wszyscy, a przynajmniej tak wynika z grupy utworzonej na Twitchu, w której został sam Multi.
Krokdale, dzięki za piętnasty miesiąc.
Ludzie szybko to zauważyli na Twitterze, co skomentował sam zainteresowany. Coś się kończy, coś się zaczyna. Trzeba przyznać, że Multi jest geniuszem P R-u, bo ludzie zamiast dopytywać się, o co chodzi, co będzie następne, co się zacznie, a co się skończyło, kończyli jego tweeta pisząc Lisa skur...
Helowo.
Wszyscy byli członkowie Y F L nabierają wody w usta i nie
O nie!
Mniej niż trzy.
wypowiadają się konkretnie, o co chodzi.
Ola, dzięki za ósmy miesiąc.
To raczej takie pytania do, do tego, do Young Multiego. Dlaczego nie ma nikogo?
Jako już w internecie zaczęła namnażać się ilość teorii, to stwierdziłem, że po prostu zapytam się Multiego, o co chodzi z odejściem chłopaków i usunięciem ich z grupy na Twitchu. I Multi napisał:
Chłopaki nie odeszli, to ja podjąłem decyzję o
<gasps> Czytam model głosowy A I, kocham to.
usunięciu ich kanałów z grupy. Z chłopakami mam aktualnie zerowy kontakt. Pomimo y, zabieganego trybu pracy starałem się o niego
A I się nawet jąka? LOL.
zabiegać, ale gdzieś tam po drodze po prostu odpuściłem, bo czułem, że z drugiej strony nie ma tej chęci, która była na początku. Jedyny kontakt, jaki mam, to z Merganim. Czasami napiszę do niego, gdy sytuacja wymaga ode mnie przełożenia streama na przykład na jego dzień, bo chcę po prostu być fair i się nie w... bez pytania w jego dni streamowania. Jeśli chodzi o powód usunięcia, to
The Red Bull Campus Clutch World Champions!
grupy z ich profili pozwoli im na pójście dalej, a dodatkowo nie będzie robić nadziei widzom na wspólne rzeczy. Oczywiście dałem znać chłopakom na wspólnym Discordzie, że takie coś będzie miało miejsce, natomiast do dzisiaj żaden z nich nie odpowiedział na wiadomość, ani nie zostawił żadnej oznaki aktywności.
Ciekawe, czyli patrząc na to, że Multi mówi, z drugiej strony nie ma tej chęci, która była na początku, nie było sensu na siłę trzymać ich w miejscu, którego już nie potrzebują.
Dzięki Kosa za dziewiąty miesiąc.
Wychodzi na to, że panowie byli przy Multim, kiedy mieli mniejsze liczby i zabiegali o ten kontakt, a gdy się zrównali, bądź nawet wyprzedzili osobę, która dała im liczby, i to te pierwsze, czyli najcięższe do zdobycia, to urwali kontakt i nie angażowali się w grupę Y F L. Oczywiście sami robią zajebistą robotę, kanał BUNGEE jest ogromnym sukcesem i są po prostu kontentowcami. Wydaje się, że zapomnieli, kto pomógł im się przebić do szerszej publiki. Postanowiłem jeszcze trochę podrążyć, bo dosyć dziwne, że na ten temat do tej pory była grobowa cisza. I dopytałem Multiego, czy chłopaków wiążą jakieś umowy pokroju N D A, bo praktycznie w ogóle nie wypowiadają się w temacie ich odejścia z grupy.
Kozi, dzięki za dwudziesty trzeci miesiąc subika.
Multi odpisał: nie, nie ma żadnych umów N D A, nie było też żadnych kontraktów procentowych, grosza nie zarobiłem z chłopaków. Dostałem jeszcze komentarz, dlaczego ze strony Multiego było też cicho. Ja też się jakoś głębiej nie wypowiadałem na ten temat, ale po prostu z powodu szacunku do starych czasów i tego, że ten konkretny temat dotyka mnie szczególnie emocjonalnie. Czyli Multi nic na nich nie zarobił, nie podpisał z nimi żadnego N D A, nie podpisał z nimi procentów. Oni zrobili ogromną karierę, zarabiają setki tysięcy złotych, robią walki za potężne siano i mają w sobie na tyle wdzięczności, żeby Nawet utrzymywać z Michałem kontakt. Bardzo dziwne to jest i chciałbym w sumie zobaczyć wypowiedź chłopaków w tym temacie, jak to wygląda z ich perspektywy, bo nie stawia ich to w dobrym świetle. Skoro nie mają N D A ani umowy, która by ich w tym temacie blokowała, to dlaczego nic nie mówią?
Nie, nie oglądałam tego na streamie Multiego Klucha. Właśnie ja przyszłam.
Siemano.
Ragnar, dzięki za drugi miesiąc. Ja przyszłam, bo widziałam tytuł o dwudziestej rozmawiamy o rozpadzie Y F L. Ja pomyślałam, że to bejcik, ale weszłam na czat i zapytałam, i co, będzie o dwudziestej faktycznie o tym rozpadzie, yy, rozpadzie Y F L? I widzowie napisali mi, nie, nie, to bait, to bait, to bait. I ja wyszłam. Poszłam grać w C S a chyba z chłopakami, albo grałam se w coś wtedy. I ja myślałam, że mnie zbejtował tytuł i wyszłam ze streama. Po czym przychodzę godzinę później, o dwudziestej pierwszej, patrzę, a Multi mówi, no wiecie co, to będzie koniec tematu, jakby już... I, i zaczął wtedy płakać i wyłączył kamerę. I ja mówię, to jednak gadał? I potem zobaczyłam, że był filmik Konopa i zobaczyłam, że, że, że Multi o tym faktycznie opowiadał i miałam takie, kurwa. Czyli to nie był bait. Czyli dałam się zbejtować na nie bait. X D Kasia X, dzięki za Prime, witam serdecznie. Więc tragedy, tragedy. Tak, składałam Rybsonowi życzenia.
Multi dalej dodał, że Y F L nie opiera się na członkach, tylko na movemencie. Nie chcę też stawiać się w roli ofiary i długo starałem się ignorować ten temat, natomiast przez to, że temat jest dość delikatny dla mnie, a fani jednej i drugiej strony zaczynają bawić się w dochodzenia, postanowiłem choć trochę nakreślić moją perspektywę, żeby uciąć jakieś zjebane domysły, nie mające w ogóle pokrycia w rzeczywistości. Sytuacja wywołała mnie do tablicy i dziwnie by było, jakbym udawał, że nic się nie dzieje. Nie ma czegoś takiego jak rozpad Y F L, to movement, który będzie istniał, dopóki ja będę żył, a Y F L powstał długo przed moim streamowaniem na Twitchu. Na Twitterze pojawiła się jeszcze szkodliwa teoria, jakoby za rozłam ekipy miała odpowiadać dziewczyna Multiego za jej niechęć do członka ekipy, czyli Wronka. I Buxton jeszcze podgrzał ten temat, mówiąc, że rzeczywiście tak jest.
Yy, to. Powiem wam to, co ja wiem. I tyle. Bo wiadomo, że była drama z Wronkiem, nie? Tam chodziło też o Zuzę od yy, Multiego. Insidersko Zuza nie lubi Wronka. No a Wronek wrócił jakby do łask. No i chyba Multiemu i Zuzi to nie pasuje. No i to jest chyba odczuwalny dyskomfort dla nich.
Multi mi napisał, Boxdel wypowiedział się o rozpadzie Y F L, bazując na losowym komentarzu randomowej osoby na Twitterze, której za cały rozpad odpowiada moja dziewczyna, a powodem rzekomo potwierdzającym tę teorię jest jej niechęć do Wronka. Ta teoria była już wyjaśniana milion razy na streamach i dementowana z rok temu, a określenie potężna Zuza stało się memem w community. Wiem, że Michał nie zrobił tego specjalnie, przeprosił mnie po streamie, ale zabrzmiało to, jakby ta teoria była prawdziwa. Osoby powielające tę teorię to głównie osoby, które po prostu nie przepadają za jej osobą lub dostawali od niej blokadę. Oczywiście każdy ma prawo za kimś nie przepadać i to jest normalne, ale nie usprawiedliwia to powielania nieprawdziwych informacji i tworzenia ch**ów Teorii, tym bardziej mając na uwadze, że osoby związane z tym tematem dementowały tę plotkę. Później Multi odniósł się jeszcze do kwestii wyrzucenia Wronka z Y F L. Nie będę się tutaj rozwijał za co i tak dalej, bo to wyjaśnię na moim streamie. Decyzja o wyrzuceniu tej osoby została podjęta wspólnie przez wszystkich członków w ówczesnym składzie Y F L Gaming. Nikt podczas głosowania nie protestował i nie zgłaszał chęci pozostawienia tej osoby przy naszej grupie, dlatego nie rozumiem, skąd nagle narodziny tylu niepotrzebnych fake info. Każdy był świadomy tego, co się dzieje i nie chciał brać w tym udziału. Uważam, że wplątywanie w to mojej dziewczyny jest słabe, bo wiem, jak to wyglądało od środka i jak jej obecność pozytywnie wpływała na mój kontakt z chłopakami oraz progresowanie w streamowaniu i koncertach. Na wszystko, co napisałem, mam oczywiście dowody, ale zabieram je do grobu, bo nie jestem fanem wywlekania prywatnych rzeczy, no chyba że dalszy rozwój sytuacji zwyczajnie mnie do tego zmusi. Cała sprawa z pewnością jest gruba.
Aimela, dzięki za jedenasty miesiąc.
Mergani z Multim znają się od wielu lat. Jeżeli coś chłopaków poróżniło, to musiało to być fundamentalne.
Borpaski.
I długo na Twitchu nie było rozłamu, który wśród ludzi byłby tak głośny, a jednocześnie tak cichy. Czekam na ciąg dalszy, będę was o wszystkim update'ować, więc subskrybujcie kanał i bądźcie na
Na czasie, uhu. Mm. O! Obok której wolisz się obudzić? Kurwa, short, za wcześnie. Dopiero teraz zrobiłam ten żart. <laughs>